Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest niedziela, nie sobota, tak jak obiecywałem w zeszłym odcinku, natomiast w, w zeszłym odcinku obiecywałem także, że to będzie sobota za tydzień, a jest sobota, niedziela na drugi dzień. Okazało się, że będę miał dzisiaj więcej trochę czasu wolnego dla, dla siebie i będę miał okazję stworzyć ten filmik. Generalnie wolę mieć to już dzisiaj za sobą, zwłaszcza że będziemy mówić o czymś bardzo ważnym moim zdaniem, o, mianowicie o prowadzeniu projektów w oparciu o system zarządzania wersją Git. Czyli tak naprawdę współczesny standard, jeżeli chodzi o development. Tak naprawdę większość dużych firm w tej chwili używa Gita. Git jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ma ogromną przewagę nad, ma wiele zalet na przykład nad, nad popularnym swego czasu S V N-em i tak naprawdę jedną wadę, moim zdaniem generalnie jest wersją shellową, czyli to jest program, do którego wprowadza się e, komendy przez shella. To jest oczywiście naturalne dla Linuxowców, dla nas Windowsowców, dla nas, dla mnie przynajmniej, który używa Windowsa przy tworzeniu aplikacji, generalnie jest to pewien problem, natomiast jest taka sobie aplikacja, nazywa się TortoiseGit. E, jest to oczywiście klon od Tortoise S V N-a i spełnia moje wymagania. Ok, jak mówiłem wczoraj, wrzuciliśmy sobie na Gita nasze, naszą aplikację. Jak widzicie, to jest strona naszego repozytorium. W tej chwili są trzy commity, które powstały tak naprawdę przypadkowo <laughs> i, i de facto te trzy commity e, i tak doprowadzimy naszą aplikację do tego, że wyglądała ona tak samo jak w, przy pierwszym wprowadzeniu. No i bardzo dobrze, tak właśnie chciałem, żeby to wyglądało. E, Zaczniemy od tego, że sklonuję sobie aplikację. Aha, jeszcze jedno słowo. Nie będę pokazywał w tym filmiku, jak zainstalować Gita, Tortoise Gita albo Gita w ogóle, bo to nie dotyczy tego. Jak sobie wyszukacie w Google, to znajdziecie zytylion poradników na ten temat i każdemu powinno to pójść bez problemu. No, mam nadzieję. Ok. W pierwszej kolejności sięgniemy sobie do naszego repozytorium. Link do tego repozytorium znajduje się w poprzedniej części. Oczywiście zlinkuję go również w tej części. Każdy będzie mógł sobie z-, z-, skorzystać. Klikamy Copy to Clipboard, czyli skopiowaliśmy linka. Otwieramy, ja mam na dysku C już utworzony folder git, tak naprawdę, no nieważne, zaraz do tego dojdziemy. Klikam prawym klawiszem myszy i wybieram opcję git clone. Mam oprócz tego do wyboru git create repository here i TortoiseGit, w którym mam trzy opcje settings, help i about. Mnie interesuje tylko i wyłącznie w tej chwili git clone. W przypadku git create repository here tworzone jest repozytorium lokalne, które dopiero później pushuje się, natomiast my mamy już spuszowane repozytorium na gicie, więc na GitHubie, więc, więc wybieram git clone. Tu mi od razu automatycznie podpowiada e, mój git linka, natomiast wynika to dlatego, że testowałem wcześniej Klonowanie, czy wszystko działa tak jak należy? I oczywiście działa, ale oczywiście kopiowanie również działa. Usuwam linka i wklejam bez problemu, wszystko jest ok. Wystarczy na tym etapie już kliknąć OK, natomiast jest to taka opcja branch. Ona pozwala stworzyć automatycznie z, ze ściągniętego repozytorium nowy branch lokalny. Nie będę z niej korzystał, ponieważ będę chciał wam, będę chciał wam pokazać, jak się tworzy branche i w ogóle czym są branche. OK. E, klikam wyżej wymienione OK. Zaczyna się coś dziać. Progress bar przeleciał od lewej do prawej niczym burza i mamy już repozytorium. W tej chwili folder D P blog jeszcze nie posiada zaktualizowanej ikonki, natomiast gdy wejdę do jego zawartości, już wszystkie ikonki są odpowiednio oznaczone. Jak widzicie, zieloną fajeczką oznaczone są pliki, które są aktualne względem repozytorium, do którego należą. Przy czym w ogóle, w ogóle przy gicie jest odrobinę inaczej niż przy S V N-ie i, i wiele osób, które pierwszy raz przerzucają się na Gita, e, mając doświadczenie z S V N-em, mają pewien problem ze zrozumieniem S V, e, Gita, jaka, jaka, jaka tu jest różnica. E, różnica jest przede wszystkim taka, że tutaj e, zmiany komituje się jakby lokalnie. Nie wiem, czy to do, dobrze tłumaczę i czy to do, jest, będzie jasne, ale jeżeli ja wprowadzę zmiany tutaj u siebie w repozytorium, e, w tych plikach i dam commit, to nie zadziała to w ten sam sposób, jak działało kiedyś w przypadku S V N-a, czyli zmiana poleci na, do repozytorium gdzieś tam w internecie osadzonego, tylko zostanie skomitowana tylko i wyłącznie zmiana u mnie lokalnie. Jeżeli wszystkie zmiany zostaną skomitowane, to te, to repozytorium się pushuje, czyli wypycha do, do serwera Gita, czy to GitHuba, czy to jakiegoś lokalnego e, serwera w, dla deweloperów, czy to Bitbucketa. No jest kilka tych możliwości, kilka serwisów, które oferują usługi Git. Generalnie teraz powinienem stworzyć sobie gałąź. A jeszcze bardziej generalnie dla, dla przyszłych programistów albo aktualnych, e, którzy chcą poznać Gita, e, nie powinno się rozwijać aplikacji na gałęzi master. Gałąź, ma, gałąź master to jest gałąź, która jest przeznaczona dla wersji produkcyjnej. Taka sama wersja powinna leżeć na serwerze produkcyjnym i działać sobie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Powinno się stworzyć gałąź development, która jest rozwijana, i ewentualnie jakąś inną gałąź, która e, służyłaby na przykład testowaniu aplikacji third party, jakichś nowych rozwiązań i, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast taka na bieżąco rozwijana aplikacja powinna być rozwijana w gałęzi development. E, nawiasem mówiąc, był bardzo dobry blog na ten temat, na dobrych programów. Ja, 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 ja to wrzucę, link do tego, do tego bloga wrzucę w swoim blogu. Ok, ale teraz chciałbym sobie stworzyć branch, o którym o którym wcześniej tak dużo mówiłem. I to jest również bardzo proste. Wystarczy kliknąć prawym klawiszem myszy na naszym folderze, wybieramy TortoiseGit i create, create branch, dobrze pamiętam. Pojawia nam się proste okienko, w którym trzeba wpisać nazwę tego brancha. Ja od razu wpiszę dev, chociaż generalnie to nie ma takiego wielkiego znaczenia, jaką nazwę wpiszę, w każdym razie w każdym razie wpiszę dev i już. Oparty na, będzie na masterze, czyli na tym głównym branchu. Tak naprawdę mógłbym to też wybrać i miałbym master i remote origin master. Czym to się różni, moi drodzy? Ano różni się to tym, że remote origin master to jest to, co jest na GitHubie, a master to jest ta lokalna wersja, którą ja przed chwilą sklonowałem. Dlatego, dlatego mówiłem, że commitowanie do, e, do gałęzi tak naprawdę powoduje commitowanie do lokalnego repozytorium. Ale my sobie obierzemy, obierzemy head, master, OK. I teraz jest taki problem w Tortoise, że w tym <laughs> momencie nic się nie dzieje. E, generalnie branch został stworzony, ale nie dostaliśmy żadnego potwierdzenia, nic. E, natomiast w przypadku, zdaje się, shellowego gita dostalibyśmy potwierdzenie. Natomiast tak w tym momencie de facto siedzimy na, na gałęzi master. Zresztą to widać tutaj, gdyż git commit wskazuje gałąź master. To, że stworzyliśmy sobie gałązkę lokalną, nie znaczy, że w tej chwili pracujemy na tej gałęzi. Żeby to zrobić, należy wybrać switch, checkout. I nie wiem, dlaczego tam jest ten switch. Może dla, nie wiem. Nie wiem, może dlatego, że switch jest bardziej intuicyjny, a checkout, który jest de facto yy, komendą dla gita, jest mniej intuicyjny. No, nie wiem, nie będę się wymądrzał, nie mam bladego pojęcia. Rozwijamy listę i już mamy naszego deva. Ok, zostaliśmy przełączeni i w tym momencie już się pojawia jakaś wspaniała informacja, okienko z informacją success, udało się, wszystko jest ok. Close. W dalszym ciągu mamy zieloną ikonkę, klikamy prawym, jak widzicie, mamy już tutaj git commit to dev, no więc jest ok. Teraz wprowadzimy jakieś zmiany do naszego repozytorium. Niech to będzie taka prosta zmiana w widoku, nie będę teraz odpalał NetBeansa, bo to szkoda <laughs> czasu. I tutaj sobie wpiszę dev branch. Zapisuję zmiany i co? I ikonka zmieniła się przy naszym pliku. Teraz jest czerwony wykrzyknik oznaczający, że zostały wprowadzone zmiany do tego, do tego pliku. Jak widzicie, te, te czerwona ikonka konsekwentnie wskazuje folder, w którym znajduje się nasz, e, nasz zmieniony plik, aż do samej góry, który informuje, że były zmiany na tym repozytorium.
Co teraz zrobić? Teraz powinniśmy skomitować te zmiany, gdyż na przykład przetestowaliśmy, jest wszystko ok, nasza lokalna wersja działa, komitujemy zmiany. Natomiast gdybyśmy nie chcieli ich komitować, na przykład chcielibyśmy przywrócić zmiany, bo coś nam się rozsypało, a nie chce nam się grzebać w tym kodzie, nie ma problemu. E, tak naprawdę robimy sobie revert i Git wskazuje nam zmiany, znaczy pliki, którym zostały wprowadzone zmiany. Oczywiście nie musimy wprowadzać wszystkich i tak dalej, ale wystarczy zaznaczyć tutaj OK, znaczy zaznaczyć tutaj, potwierdzić, że ten plik chcemy przywrócić, kliknąć OK, zostanie on przywrócony z poprzedniej wersji e, i aplikacja powróci do poprzedniego, e, poprzedniego wyglądu, poprzedniej wersji. O, tak będzie lepiej. Natomiast my chcemy ją potwierdzić, dajemy git commit. Ok, zapomniałem utworzyć użytkownika i e, wskazać dla niego adres e-mail. To jest przydatne, zresztą zaraz będę mówił dlaczego. Tutaj sobie wpisuję swoje dane. Tutaj mój mail przeznaczony na spam. I po kliknięciu OK, czyli po potwierdzeniu, do, no dobra, jeszcze raz to zrobię, żebyście wiedzieli, że to okienko pojawia się od razu. Pojawia nam się coś wspaniałego. Ja uwielbiam to okienko od Tortoise S V N-a to do, do Tortoise Gita. Zawsze mi, zawsze mi dawało mnóstwo, mnóstwo informacji przydatnych. Przede wszystkim pojawia się podobne okienko do tego przy rewertowaniu o ilości zmian. Tutaj można sobie bardzo fajnie filtrować te, te zmiany, potwierdzać pliki, które chcemy zmieniać i których nie chcemy zmieniać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tu jest okienko message. I tutaj taka e, drobna dygresja. W przypadku prowadzenia, plik, e, prowadzenia projektu deweloperskiego popularną współcześnie metodologią jest dowolna metodologia oparta na e, filozofii agile, że tak powiem, czyli takim zwinnym programowaniu, które sprowadza się do tego, że tworzy się aplikacje w takich cyklach rozwojowych. E, każdy z tych cyklów powinien kończyć się, ale nie musi, tak na upartego buildem produkcyjnym, który wprowadza nową funkcjonalność, albo nie wprowadza nowej funkcjonalności, a na przykład je, jest buildem takim refaktorującym kod, czyli stabilizującym wersję. I bardzo często zdarza się, że przy prowadzeniu tego typu projektów w tej metodologii jedyną dokumentacją dotyczącą kodu jest, są komentarze do, build, do commitów. I to nie jest wcale nic złego, bo wbrew temu, co się na pierwszy rzut ucha, że tak powiem, przychodzi do głowy, to to jest, yy, przepraszam, kolejny S M S, sorry, yy, jest to błąd, ale to tak naprawdę nie jest błąd. To jest wszystko w porządku i, i tak być powinno, może, powinno i tak dalej. Ok, my sobie wprowadzimy tutaj szybką zmianę, e, title change. Aha, zwróćcie uwagę, że TortoiseGit ma spellcheckera, czyli ja mogę sobie wpisywać po polsku, on to będzie podkreślał, ale po angielsku już nie. Dodatkowo potrafi podpowiedzieć nazwy plików, hit review, cyk.
Title change. Ok, commituję zmiany. Tutaj od razu pojawiła mi się opcja push. E, o tym za chwilę, dlaczego się pojawiła opcja push. Znaczy nie, o tym mogę od razu powiedzieć, ale nie będę pushował. E, pojawiła się dlatego, ponieważ skomitowałem zmiany lokalnie, a repozytorium jest zdalne, więc teoretycznie powinienem wypchnąć te zmiany od razu na, e, na serwer. Nie będę tego robił, zaraz Wam powiem też dlaczego. E, zamykam sobie okienko i teraz tak, zwróćcie uwagę, że ja mam lokalnie dwa branche, tak jak pokazywałem wcześniej, master i, i ten dev, natomiast, natomiast mój GitHub jeszcze o tym nie wie. Odświeżam sobie GitHuba i jak widzicie, jest jeden branch, trzy commity, tak jak było wcześniej, nic się nie zmieniło de facto. Dlaczego się nic nie zmieniło? No właśnie dlatego, że nie spushowaliśmy naszej aplikacji. Teraz będę chciał ją spushować, czyli wypchnąć na serwer e, GitHuba i robię to w ten sposób, że wybieram sobie opcję TortoiseGit, następnie push i pojawia mi się takie okienko. Wybieram sobie tutaj lokalny branch, który chcę spushować, jest to oczywiście mój deweloperski i tutaj e, zdalny. I teraz tak, mam sobie master, ale ja nie chcę na master, bo tak jak mówiłem, master jest wersją produkcyjną, ja chcę wypchnąć go na wersję dev. Wystarczy, że dopiszę sobie tutaj e, nową nazwę dla brancha i już. Klikam OK. W tym momencie Tortoise pyta mnie już o login i hasło do GitHuba. Ja podaję to hasło i login. No i leci. OK. Udało się, success, stworzony został nowy branch i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, jak to wygląda na naszym GitHubie. Czy coś się zmieniło? Owszem, zmieniło się. Mamy dwa branche. Tutaj pojawiła nam się informacja, że mamy nowy branch i że możemy go porównać i zrobić pull request. Nie będę tego robił tymczasowo, natomiast chcę Wam pokazać, że w tym momencie jestem na gałęzi branch. W, w tej gałęzi branch nie mam, to był header view, prawda? Nie mam żadnych zmian. Tutaj jest pusto, natomiast gdy przełączę na wersję dev, już jest tutaj zmiana. No i tyle. To jest w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o e, podstawy. Gdybym chciał oczywiście wypchnąć te zmiany na, e, na, na, na Boże, nie mogę się teraz wysłowić, na mastera, czyli na wersję produkcyjną, po prostu robiłbym dokładnie to samo, tylko że zamiast, e, zamiast wybierać w tym okienku master, dev, wybrałbym master. Zwróćcie uwagę, że tu już pojawia nam się dev, e, Tortoise wie, że została taka gałąź utworzona i to tyle, jeżeli chodzi o pushowanie. Teraz chciałbym sobie na przykład usunąć gałąź. Rozwijałem, zrobiłem merge'a do jakiejś tam wersji i wszystko poszło OK.
Żeby usunąć gałąź, trzeba się posłużyć trochę takim mykiem, no ale to działa to. Zrobimy sobie jeszcze raz push. E, wybieramy tutaj, jeszcze raz pokażę, wybieram tę opcję, klikam na nią. Mam tutaj zarządzanie zewnętrznymi gałązkami, mam dev, mogę ją spokojnie usunąć. Czy ja tutaj też mogę? Nie, nie mogę. E, podobnie można zrobić z wersją, e, z wersją lo-, lokalną. I, i można to zrobić w ten sposób, trochę też naokoło, ale, ale, ale działa. Wybieram kolejny raz switch checkout. Zwróćcie uwagę, że teraz jestem na gałęzi master. Zresztą to pokażę Wam, że jestem na gałęzi master. Jestem na gałęzi master. I, i gdybym chciał usunąć gałąź master, to mi się to nie uda. Mam tutaj... Nie, nie jestem... Boże, co ja mówię? Jestem na gałęzi dev, a nie na master. Jestem na gałęzi dev. Jeszcze raz. Jestem na gałęzi dev. Wybieram kolejny raz switch, checkout. Klikam sobie dostępne gałązki i chciałbym usunąć tę gałąź. Tutaj mi się nie uda, gdyż w tym momencie jestem na nią podpięty, ale wystarczy, że zeswitchuję się na gałąź, gałąź master. OK. I mogę usunąć gałąź, e, mogę usunąć gałąź dev. Cyk. Została usunięta. Jestem już na gałęzi master i gdybym chciał się przepiąć na gałąź e, dev, to takiej lokalnej nie mam, mam tylko zdalną. Jak to się ma na, dla naszej gałęzi e, w, w GitHubie? Oczywiście ma się nijak, e, ponieważ ta gałąź nie została usunięta, bo, bo nie, bo jest zdalna, a nie lokalna. Gdybym chciał usunąć lokalną wersję, zdalną wersję, musiałbym zrobić w ten sposób. E, TortoiseGit, switch, checkout, remotes, dev, delete. Teraz powinien zapytać mnie o login, hasło. Robi to grzecznie. Ups. Cyk. I gałąź, gałąź została usunięta, co zaraz Wam zademonstruję. Nie ma jej. No i tyle. To jest tyle, jeżeli chodzi o, o, o praktyczne używanie Gita. Na tym etapie powinno Wam wystarczyć, do tego dochodzą merge i tak dalej, i tak dalej, fetche, ale to już w innej części. Tym razem udało mi się upchnąć w dwadzieścia minut, także jestem osiemnaście. Jestem bardzo szczęśliwy, mam nadzieję, że komuś się to przyda. Tymczasem życzę Wam miłego dnia, spokojnej resztki niedzieli i do usłyszenia w trzeciej, chyba ostatniej już części web developingu. Tymczasem żegnam Was, pozdrawiam, na razie.